Hello ludziska, tutaj FSFinker i cóż, jak mówiłem, to już ostatni świat. Znaczy inaczej, ostatni odcinek z tego świata. I tak, ten Globox czerwony to jest taki, ja początkowo myślałem, że to jest żona Globoxa, bo faktycznie tak ona wyglądała w drugiej części, które, no, Rayman 2 Wielka Ucieczka. Ale w opisie jest napisane, że to jest po prostu oryginalny kolor Globoxa, że taki był domyślnie, ale stał się niebieski, bo urządliła go pszczoła. Ten, no, niezłe pszczoły tam muszą mieć. Nie lubiłem komarów, a pszczoły tam muszą być jeszcze bardziej kozackie. No cóż, lecimy na boss fight. Zobaczymy, czego to będzie od nas wymagało. Coś tak myślę, że to będzie przerąbane. Chmura tych czarnych, no nie. Dobra, już pamiętam, co to było. Aj, kurczę. No, może być ciężko. Dobra, przyznaję, ja tu się specjalnie załatwiłem, żeby zdążyć. Okej, tak. I wszystko fajnie, dobra. Już się zaczyna walka z tym czymś. Trzeba po prostu rozbijać tą czarną chmurę, nie? I przy okazji nie spaść w tą rąbaną jamę. Okej. Nie jest taki prosty, jak się wydaje, bo jednak ten stwór... Trochę tych pajączków tam jest na tym stworku. Okej, dobra. Jak się wydaje, niby już pokonany, wszystko super. Ale to nie to, niestety. Nie super, od razu zgon, na sam początek. Na dobry początek dnia umierasz. Takie to życiowe. Ale dobra, jest już drugi stworek. A, znowu, tym razem w powietrzu, co? I co, dwie łapy? Dobrze myślę? No, na to wygląda.
No rozbijemy pierw tą. Dobra, jedna łapa poszła. Pizdu. A druga mnie właśnie dorwała, no szkur. Tak, trzeba się śpieszyć, bo może się odrodzić. Jedna z drugą. Ale okej, udało się. Cóż, lecimy dalej. Znowu się muzyka uspokoiła, jakby to był koniec. Ale nie, to nie to. Okej. Dalej. Noż. Paksy. Mierda. Ej, czego nie wyrabiam na tym? Tutaj tak. Teraz tak. Okej, teraz się udało. Tak, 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 tak. Okej. Ojej, w takich warunkach pracować. Dobra, już się pojawił demon jakiś. Czyżby Hades? No, wygląda tak ponuro trochę, nie? Co ja zrobiłem? No dobra, wiem już. Wiem już, co tu zrobić. Okej. Tutaj maszować, maszować. To jest w miarę łatwa walka. Zwłaszcza jak się już wyczai co i jak z tym gościem jest nie tak. No potem widzicie, tylko bić, żeby rozbić, nie? Kurczę, wyratowałem się jeszcze. Tak. Spadłem, no nie. Kurczę, to końcówka już była. No, jeszcze raz, spoko. Dobra.
Okej. Tak, rozbijać mu łapiszcza. Niech obrywa. No nie! Bez jaj. Jest. Dobrym pomysłem jest maszować, żeby jak najwięcej mu zrobić od razu. Warto też pozbyć się tej łapy, nie? Jednej, drugiej, bo tą łapą można więcej krzywdy zrobić. To jest... Tak, to jest chyba ostatni boss tej gry. Pomijając jeszcze jednego, którego jednak zobaczycie dopiero w inwazjach. Ale tak, to jest końcówka gry, moi drodzy. Cóż. O, i pięknie. I co się teraz stanie? A, te platformy mnie same wywożą. Nice. To jest melodyjka z Origins. Dawać mnie to. Dawać mnie tu hajs. <laughs> Nagroda? Okej. I standardowo utknął. Tym razem pokażę wam pełną tą melodyjkę z podgłośnieniem. Że już jestem cicho. Tak. A ja tu jestem. Tak, późno ogarnąłem, że to tak faktycznie jest. Ale tutaj naprawdę warto rozbijać wszystko. Z tych, zwłaszcza, no leci z tego hajs, a hajs nam się przyda, nie? Dlatego trochę mi głupio, że teraz sam gram.
Bo nawet jeśli jakby było więcej osób, no to więcej hajsu by było i prawdopodobnie zebralibyśmy ten milion i no i byłyby te ostateczne postacie, nie? No tak to będę się jeszcze musiał męczyć nad tym. No cóż, gierka fajna. Dla dzieci faktycznie, jak również dla dorosłych, bo wymagała jednak od czasu do czasu większego skilla. Tak jakby wróciło do tradycji Raymana Forever, w którym właśnie tak było. Według mnie to jest bardzo fajny ruch. Ale co jeszcze mogę powiedzieć? No, ja jestem fanem serii, więc też obiektywnie nie będę się wypowiadał o tym, nie potrafiłbym. Też fajne postacie dodali. Ogólnie fajnie, bo poznałem historię Raymana tak trochę bardziej. Bo ogólnie gdyby nie ta seria, to nie dowiedziałbym się, jak powstał Rayman. Co prawda nie było to poruszone w fabule ani w żadnym momencie, ale było też... Miałem też taki pomysł, żeby właśnie nagrać Forever i przy okazji szukałem tego. Nie ukrywam się, chciałem też zhakować trochę tutaj system i wygrać sobie ekskluzywne skórki z PlayStation i no, z konsol. No, ale się nie udało, chociaż pewnie jakbym poszukał lepiej, to bym znalazł. Niemniej, no cóż... Fajna gierka, zwłaszcza te poziomy muzyczne też to podobało się i Shandiemu, i Farantezowi, to był szczyt wszystkiego, to lepszego pomysłu mieć nie mogli po prostu. I super, jeszcze pewnie będę grał sobie, potem już skończy się seria, wymaksuję grę, ale pewnie dalej będę sobie ogrywał te poziomy muzyczne, bo były zarąbiste. Tak czysto praktycznie i szczerze. A tymczasem cóż, no niewiele mam do powiedzenia o tej grze, jeszcze nie mam wyrobionego takiego skilla, żeby gadać od rzeczy, żeby tylko przedłużać. Dlatego cóż, tu się, moi drodzy, pożegnamy, a ja tu nadal będę nabijał. Nie, nie mogę nabijać, kurde. Ja tu kręcę się i kręcę, a tu przecież tylko 9 tałków mogłem zdobyć. Znaczy, no, tylko 1000. Słabo. No cóż, no, mam nadzieję, że Wam się podobała seria. Jeszcze się pojawi kilka bonusowych odcinków, w których będę robił inwazję oraz pojawi się też jeden taki, no jeden, no może się uda, żeby to był jeden, taki jeden długi odcinek, w którym będę razem ze znajomymi tam, no z Farantezem, z Shendim, jak się uda to z kimś jeszcze, ale to nie jest potwierdzone info.
właśnie nagrać ten świat ostatni, ten Living Dead, w którym to właśnie są wszystkie poziomy muzyczne w wersji 8-bitowej i to chcę nagrać jeszcze. A tymczasem, no cóż, mam nadzieję, że wam się podobała seria. Jeszcze raz to mówię, ale cóż. Do zobaczenia w kolejnych. Yo! Jestem kretynem. Skończyłem odcinek poprzedni, ale dość długi i tak był. Będzie się przesyłał dość długo. A tymczasem cóż, no jeszcze przecież trzeba poziom muzyczny zrobić. Hej! Więc będę cicho i lecimy naprzód. Się już zjebałem. <laughs> Zupełnie nie te chwyty. Ale kurczę, fajna melodyjka. Szkoda, że ją tak zepsułem.
I tak, dopiero teraz jest koniec serii. Aj, trochę zepsułem. Ale cóż, no ewentualnie połączę z poprzednim, nie? A tymczasem jeszcze tutaj zdrapcie. Zdrapcie oczywiście trzeba zrobić. Kolejny stworek. No te plansze też się przydadzą. Nie, gemsów już teraz takie liczby mi są potrzebne, że 1000 nic mi nie da. Będę musiał pofarmić gdzieś poza nagraniem. Okej. Jeszcze tutaj wyłączam te... No, podznaczam te znajdźki. Zbiorę tutaj tych drobiazgów. Nie wiem, o co chodzi z tymi kolekcjami stworków. Jeszcze. Słyszałem, że są podobno coś daje, ale nie wiem co. I tutaj też plansza. No cóż, teraz jest koniec.